dwadzieścia dwie minuty po godzinie osiemnastej. Słuchają Państwo Radia Gdańsk, audycji z boisk i stadionów. Niespełna pół godziny pozostało do zakończenia meczu pierwszej ligi piłkarskiej w Głogowie, gdzie Chrobry podejmuje Arkę Gdynia. No i wciąż bezbramkowy remis. Liczymy jednak na to, że żółto-niebiescy po pięciu kolejnych meczach, w których nie potrafili zainkasować punktów, dziś wreszcie się przełamią i wygrają z Chrobrym. Tymczasem w T-Mobile Ekstraklasie po dwudziestu jeden minutach w Szczecinie Pogoń wciąż remisuje zero do zera z Legią Warszawa. A teraz w studiu Radia Gdańsk goście Marek Wróbel, a także Bartłomiej Wróbel, doskonale znani kibicom hokeja, sympatykom Stoczniowca. Witam panowie.
Witamy również.
Można powiedzieć, że dziś przyjechaliście do nas na rolkach, bo poza tym, że jeździcie na co dzień na łyżwach, ślizgacie się po, po lodowisku w barwach gdańskiej drużyny.
Dzień dobry.
No w przypadku Marka to cały czas jeszcze trzymamy za ciebie kciuki, dopingujemy. A w przypadku Barka, Bartka to pamiętamy te wspaniałe czasy gdańskiego hokeja. Jednak kiedy robi się cieplej, nie rezygnujecie ze ślizgania się po nawierzchni, wchodzicie, że tak powiem, wsuwacie nogi w rolki, prawda? I dzisiaj warsztaty odbyły się w Gdyni. Bartek, na początek parę słów o tym wydarzeniu. Warsztaty wrotkarskie. Tam każdy mógł przyjechać, każdy mógł zaczerpno, zaczerpnąć rad, w jaki sposób poruszać się.
E, tak, dzisiaj były warsztaty rolkowe, to znaczy był pokaz hokeja na rolkach reprezentacji Polski. E, to było na skwerku Kościuszki e, przy Marinie, Gdynia. I naprawdę e, przyszło sporo ludzi, mimo że pogoda była no nijaka, był deszcz, co nam nie sprzyjało, ale e, zrobiliśmy pokaz gry w hokeja na rolkach, żeby ludzie mogli zobaczyć, jak to naprawdę wygląda, bo każdy kojarzy nas raczej z gry w hokeja na lodzie. Ale jak tutaj pan redaktor, redaktor wspomniał, przenieśliśmy swoją pasję do gry w hokeja na rolkach. Gdy się robi cieplej, gramy na rolkach i staramy się dalej grać. A dzisiaj pokazywaliśmy właśnie, jak to wygląda. Hokej na rolkach jest to zupełnie inna dyscyplina, może podobna do hokeja na lodzie, ale trochę inaczej wygląda to ze strony ilości graczy, bo gramy czterech na czterech plus bramkarz, w hokeju jest pięć na pięć plus bramkarz i również nie ma gry ciałem, już grozi to kontuzją i nie ma uwolnień, nie ma spalonych. I dwa, gramy dwie połowy po dwadzieścia minut, także to są te różnice.
Ale to cały czas pozostaje sport dla twardych mężczyzn, mimo że nie ma tutaj takiego kontaktu jak na tafli lodowej.
Kontakt cały czas istnieje, z tym, że trochę zupełnie inny, bo nie ma gry ciałem na środku lodowiska, gdzie się wchodzi mocno w zawodnika przeciwnika, tylko jest przyciśnięcie do bandy i zebranie krążka. Także dalej to jest gra dla mężczyzn.
Sprzęt dużo się różni od tego stosowanego przez hokeistów lodowych, także kaski, także ochraniacze, te zbroje.
E, tak, wszystko zostaje to samo, tylko z tym, że ciut lżejsze, bo są to troszkę inne ochraniacze niż w hokeju na lodzie, może poza nagoleniami i nałokietnikami.
E, mamy spodnie ochraniające specjalne i owiewki dookoła tego, bo wiadomo, że to jest dużo cieplej niż na lodzie, bo gramy latem albo w okresie, kiedy jest cieplej. I czasami niektórzy zawodnicy nie zakładają w ogóle kamizelek, także, ale większość nosi, ryzykanci albo twardziele.
Ryzykanci. Marek, dużo e, różni się jazda na rolkach od tej jazdy na łyżwach, bo nogi pracują podobnie, prawda?
Znaczy tak, specyfika ruchu hokejowego jest taka sama, tylko wiadomo, że na macie rolkarskiej, bo na takiej gramy, jest o wiele ciężej, bo są o wiele większe opory. Tak, na lodzie mamy ostrze, które nie ma oporów toczenia, więc na macie rolkarskiej jest to naprawdę o wiele ciężej się rozpędzić, zahamować. Potrzeba specjalnej techniki, żeby to wszystko e, ładnie ogarniać. No, powiem tak, że trzeba się e, tego nauczyć i do tego przywyknąć. Jest naprawdę ciężko.
Krążek, kije inne od tych e, używanych na lodowisku?
E, krążek jest, istnieje, ma takie same, raczej ma wypustki, żeby się specjalnie toczył po tej macie, żeby nie było właśnie oporów, ale kije i cały osprzęt jest podobny, no tylko wiadomo, że mamy rolki zamiast ostrzy.
Jesteście reprezentantami Polski. W przypadku Bartka to pozycja selekcjonera, stanowisko selekcjonera drużyny narodowej. Natomiast Marek, jesteś zawodnikiem, no i macie, macie nadzieję na udział w Mistrzostwach Świata. Już jeden mundial zaliczyliście w zeszłym roku. Wszystko odbywało się we francuskiej Toulouse. No i tam na tle drużyn, które już długo grają w tę odmianę dyscypliny, wypadliście całkiem nieźle.
E, tak, u nas w Polsce ten sport dopiero raczkuje. W tamtym roku pierwszy raz wystąpiliśmy w Mistrzostwach Świata Federacji F I R S, w której gra się krążkiem, bo wcześniej kadra jeździła na Mistrzostwa Świata, gdzie grało się piłką. Ale na tych mistrzostwach zajęliśmy trzynaste miejsce na dwadzieścia cztery ekipy i jako debiut uznajemy to za bardzo dobry wynik, bo przegraliśmy tylko jeden mecz na sześć spotkań i akurat trafiliśmy na kadrę Francji, która wcześniej wygrała swój mecz z Kanadą na przykład. No i przez to, że z nimi przegraliśmy, nie mogliśmy grać o bardzo wysokie lokaty w czołowej dziesiątce. No i graliśmy o lokaty od dziesiątego do dwudziestego miejsca, gdzie zajęliśmy trzynaste miejsce tuż za Rosjanami.
W hokeju na lodzie wiadomo, Rosja, Finlandia, Szwecja, Kanada, Stany Zjednoczone, Czechy. To są mocarstwa. W przypadku hokeja na rolkach, które drużyny wiodą prym?
W tamtym roku mistrzem świata została Kanada, pokonując zespół Czech, więc realia zostają te same i w hokeju na rolkach, co w hokeju na lodzie, wiadomo, te same ekipy też wiodą prym. Oczywiście trzecie miejsce zajęła ekipa Stanów Zjednoczonych, która jest naszym grupowym rywalem w tym roku, bo jako Polska i Dzięki temu, że zajęliśmy dobrą, dobrą lokatę we Francji w tamtym roku, federacja postanowiła się, postanowiła nas rozstawić w tym roku i trafiliśmy na takie zespoły jak Stany Zjednoczone, Włochy czy Hiszpania w grupie. No więc e, będzie to ciężka przeprawa, ale powalczymy, miejmy nadzieję, jak równy z równym.
Mistrzostwa Świata odbywają się daleko, bo w argentyńskim Rosario i pod znakiem zapytania stoi wasz występ tam, wyjazd konkretnie.
E, tak, no niestety Polski Związek Sportów Rolkarskich, pod który podchodzimy, został sfina- znaczy dofinansowany słabo przez Ministerstwo Sportu i Turystyki. No i niestety nasz wyjazd stoi pod bardzo dużym znakiem zapytania, dlatego teraz stworzyliśmy projekt na portalu wspieram kropka to. No i jest to akcja crowdfundingowa, która pomoże nam zebrać specjalne fundusze, na które możemy przeznaczyć na przelot, na zakwaterowanie, no i na wyżywienie tam na miejscu.
Jeśli nie uda się zebrać potrzebnej kwoty, odpukać, to co wówczas będziecie musieli wyłożyć z własnej kieszeni. Rozważacie taką opcję, żeby mimo wszystko pojechać do Argentyny i reprezentować Polskę, czy to jest zbyt kosztowna wyprawa?
Raczej, jeśli chcemy promować ten sport w naszym kraju, to musimy uczestniczyć w dużych imprezach, więc na pewno jak się nie uda zebrać funduszy, nie uda się znaleźć sponsorów, miejmy nadzieję odpukać, że to się nie stanie, no to będziemy próbowali przekonać zawodników z naszej kadry, żeby wyłożyć chociażby na, na przelot, no bo wiadomo, to jest najdroższe z tego wszystkiego, jednak Argentyna jest daleko.
Trzon kadry, Bartek, stanowią obecni bądź byli hokeiści gdańskiego Stoczniowca. To pokazuje, że oni się fantastycznie odnaleźli w tej odmianie hokeja.
Zgadza się. Tak, w tej odmianie hokeja naprawdę sporo zawodników gra właśnie w chowanku Stoczniowca, byłych lub obecnych.
To może powiedzmy, kto oprócz braci, braci Wróbel stanowi o sile kadry.
<laughs> No, una, nasza grupa jest spora, bo jest nas trójka. Natomiast jest jeszcze Jarosław Rzeszutko, aktualny reprezentant Polski, jest... E, e, o Jezu, muszę się zastanowić, przepraszam.
Maciej Urbanowicz,
Maciej Urbanowicz, Piotr Koseda, Tomek Witkowski, Filip Kwieciński,
Tomek Witkowski.
Michał Michałkiewicz.
e, Michał Michałkiewicz, Marek mi tutaj pomaga. E, jeszcze muszę się zastanowić. No, chyba to byli wszyscy. Dosyć spora grupa zawodników, właściwie trzon kadry stanowią wychowankowie Stoczniowca, ale powiem szczerze, to są zawodnicy bardzo wysoko wyszkoleni. Nie ma się czego obawiać, że jest nas taka duża grupa.
Liga y, hokeja na rolkach w Polsce także istnieje.
Istnieje i właśnie jutro możemy zaprosić na jutrzejszy turniej, między innymi eliminacyjny w Malborku. Odbędzie się w Malborku od godziny dziewiątej. Właśnie uczestniczą tam reprezentanci Polski, których wymieniłem może poza Jarosławem Rzeszutką i Maciejem Urbanowiczem, którzy grali na południu, grają na południu Polski, ale Grają tam Mad Dogsi, czyli reprezentanci Polski, tak jak powiedziałem, Filip Kwieciński, Tomek Witkowski, e, Mateusz Stróżyk, Adam Wróbel, Marek Wróbel, no i ja też zagram jako trener i zawodnik. Grają też Bombersi Malbork, grają Roller Chojnice i Media Team. Także zapraszam serdecznie wszystkich kibiców, którzy chcą zobaczyć, jak wygląda hokej na rolkach. E, Zapraszamy do Malborka jutro na dziewiątą.
Marek, wasza przewaga nad hokejową reprezentacją Polski na lodzie polega na tym, że oni pukają do elity Mistrzostw Świata, a wy w tej elicie jesteście. Wy macie za sobą jeden turniej, mamy nadzieję, pojedziecie na kolejny i to pokazuje, że warto stawiać na tę dyscyplinę, prawda?
Czy tak, jest to nowa dyscyplina ogólnie na świecie, ale też bardzo rozwojowa i przez to, że w naszej kadrze jest dużo reprezentacyjnych zawodników z hokeja na lodzie, nasze wyszkolenie techniczne jest bardzo na, jest na wysokim poziomie. No i dzięki temu no, możemy grać jak równi, równi, równi z równym z takimi zespołami jak Szwecja, Szwajcaria, Francja czy Włochy, którzy są teraz topowymi zespołami na całym świecie. No, nie zostaje nam nic innego jak zbierać fundusze, promować ten sport i miejmy nadzieję osiągnąć dobry wynik na Mistrzostwach Świata.
No to trzymamy kciuki za to, aby reprezentantom Polski w hokeju na rolkach udało się pojechać do argentyńskiego Rosario. Jeszcze Marek, powiedz na koniec, gdzie was można wesprzeć? Podaj adres strony internetowej.
Na Facebooku wiadomo jest nasz portal Reprezentacja Polski Hokeja na Rolkach. Tam znajdują się najnowsze informacje z tego, co nasi kadrowicze robią, jakie są nasze ruchy marketingowe i P R-owe. A można nas wspierać na stronie w w w kropka wspieram kropka to slash Rosario dwa tysiące piętnaście. Tam są do zdobycia fajne nagrody, reprezentacyjne koszulki, kije hokejowe, krążki do gry w hokeja na rolkach, koszulki. E, Kupno tych nagród i wsparcie nas na pewno pomoże nam w wyjeździe na Mistrzostwa Świata.
Jeszcze może dodam, ambasadorem akcji jest sam Mariusz Czerkawski.
No to mówi samo za siebie.
Właśnie.
Niewiele czasu zostało też jeszcze, powiedzmy, prawda? Bo mistrzostwa już niedługo.
E, tak, mistrzostwa odbywają się od piętnastego do dwudziestego pierwszego czerwca, czyli zostały już, no, został już niecały miesiąc, więc nie jest to sporo czasu. Rozmawiamy z potencjalnymi sponsorami i miejmy nadzieję, że ta audycja też pozwoli im zobaczyć, że nasz sport cały czas rośnie.
Także mamy nadzieję i zachęcamy do tego, by wspierać reprezentację Polski w hokeju na rolkach. Bartek Wróbel, a także Marek Wróbel, reprezentanci Polski w hokeju na rolkach, a także gdańscy stoczniowcy z krwi i kości byli gośćmi audycji Radio Gdańsk z boisk i Stadionów. Dziękuję panowie bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.